Sauny, znane od wieków, wykorzystywane w wielu regionach świata po to, żeby poprawić wydolność organizmu, poprawić jego odporność. W Polsce coraz częściej wykorzystywane zarówno w walce z różnego rodzaju chorobami, jak również i w formie detoksykacji ciała. A jak działają? Znamy różne rodzaje saun. Najbardziej popularne to sauna infrared, która emitując promieniowanie podczerwone nagrzewa nasze ciało od środka. Temperatura działania sauny to jest około 45-60 stopni Celsjusza. Mamy również to najbardziej popularne saunę suchą, jak również i saunę mokrą, w której tak naprawdę wilgotność powietrza to jest 100%, a temperatura funkcjonowania około 100-110 stopni Celsjusza. W saunie suchej temperatura to jest między 90 a 100 stopni Celsjusza. Co dają nam wizyty w saunie? Ano przede wszystkim, moi drodzy, poprawiają naszą odporność, wspomagają nasz układ immunologiczny. Generalnie pobyty w saunie, czyli szoki termiczne wywołane poprzez pobyty w saunie, stymulują nasz układ immunologiczny, stymulują nasze białe krwinki do tego, aby lepiej działały sobie z patogenami. Poprawiają znacznie ukrwienie naszego organizmu, ukrwienie naszego serca, intensywnie pobudzają mikrokrążenie, krążenie w naszym organizmie, przez co wszystkie tkanki są lepiej odżywione, są lepiej dotlenione. Poprawiają odporność. Bardzo często podczas saunowania wykorzystywany jest również szok termiczny, czyli kąpiele czy przelewanie się lodowatą wodą, bądź nacieranie organizmu śniegiem, jeżeli tego typu saunowanie ma miejsce w chłodnych miejscach, czy też właśnie w zimie, bądź jest połączone z morsowaniem. Tego typu terapie bardzo mocno pobudzają krążenie, bardzo mocno pobudzają układ odpornościowy. Co jest bardzo ważne, zmniejszają ryzyko udarów, zawałów i wszelkiego rodzaju chorób od strony układu krwionośnego. Co bardzo ważne, zastosowanie saunowania na przykład w okresie przeziębienia i grypy przede wszystkim powoduje szybszą detoksykację organizmu. Wspomaga nasz organizm w walce z chorobą, wspomaga nasz organizm i skraca znacznie przebieg i czas choroby. Saunowanie, moi drodzy, również świetnie wpływa na poprawę kondycji naszej skóry. Przede wszystkim podczas saunowania czy w ogóle wizyt w saunie wypacamy się, czyli detoksykujemy nasz organizm, usuwamy wszelkiego rodzaju toksyny. Ważnym jest, żeby w tym czasie pić bardzo duże ilości wody, ponieważ ta woda bardzo szybko przez nasz organizm przepływa, dzięki czemu usuwamy toksyny. Warto, jeżeli stosujemy saunowanie pod kątem pielęgnacji naszej skóry, przed tego typu zabiegami wykonać sobie intensywny peeling ciała. Taki peeling możecie wykonać na przykład z naszym masłem jnaybeauty połączonym z ziarnami parzonej, mielonej kawy, które z jednej strony złuszczy wasze zrogowaciałe naskórek, z drugiej strony kofeina zawarta w ziarnach kawy intensywnie jeszcze dodatkowo pobudzi mikrokrążenie, wspomoże redukcję cellulitu. Z drugiej strony nasze masło nawilży wasze ciało i podczas pobytu w saunie rozszerzone pory skóry ułatwią wchłanianie substancji odżywczych i jeszcze dodatkowo wspomogą nawilżenie tej skóry.
Częste wizyty w saunie, jeżeli chcemy zredukować celulit, jeżeli chcemy przyspieszyć metabolizm, jeżeli chcemy przyspieszyć spalenie tkanki tłuszczowej, są jak najbardziej rewelacyjnym pomysłem. Połączenie saunowania z treningiem, dietą oraz wszelkiego rodzaju ruchem cardio przyspieszy nam cały proces detoksykacji organizmu, a pamiętajmy o tym, że toksyny, metale ciężkie gromadzą się w tłuszczach, czyli jeżeli my będziemy usuwać metale ciężkie, toksyny z organizmu, ten proces odchudzania czy w ogóle utraty wagi będzie przebiegał znacznie sprawniej i znacznie szybciej. Druga sprawa, pobudzone mikrokrążenie, pobudzony metabolizm będzie również wspomagał sam proces usuwania tkanki tłuszczowej. Osoby, które mają skłonności do obrzęków, oczywiście, jeżeli nie ma jakichś dodatkowych przeciwwskazań medycznych bądź ciąży, mogą jak najbardziej też wspomagać cały proces krążenia limfatycznego w organizmie poprzez szoki termiczne, czyli wizyty w saunie oraz wychładzanie organizmu. Dzięki temu uzyskamy lepsze krążenie, zredukujemy poczucie ciężkich nóg. We wszelkiego rodzaju ośrodkach spa saunowanie jest połączone również z masażem, z drenażem, czyli podczas wizyty w saunie pobudzamy krążenie, a specjalista potem przeprowadza nam intensywny drenaż kończyn, dzięki czemu usuwa chłonkę, pobudza metabolizm oraz pobudza krążenie limfatyczne, przez co będzie redukował znacznie obrzęki kończyn i będzie znacznie redukował ten niechciany celulit. Co jest bardzo ważne, saunowanie może być stosowane zarówno przez dorosłych, jak i dzieci, ponieważ również u dzieci saunowanie znacznie wspomaga ich odporność, redukuje ryzyko, czy w ogóle zmniejsza ryzyko zachorowania, szczególnie w okresie tym jesienno-zimowym, gdzie wszyscy dookoła bardzo intensywnie chorują. Osoby, które mają skłonności do chronicznego kataru, mogą też stosować saunowanie połączone na przykład z różnego rodzaju aromaterapią. Z jednej strony odpowiednio dobrane olejki eteryczne będą działały na nasz górny układ oddechowy, będą wspomagały oddychanie, ale dla osób, które mają problemy ze snem, które mają problemy napięciowe, zastosowanie odpowiednich olejków eterycznych będzie również wspomagało wyciszenie organizmu, podniesienie poziomu endorfin, obniżenie poziomu kortyzolu i w efekcie czego znacznie ułatwiało zasypianie. Czyli redukujemy całe napięcie naszego organizmu, obniżamy negatywne hormony w naszym organizmie, czyli adrenalinę, kortyzol, które niestety negatywnie wpływają i na nasz układ odpornościowy, jak również i na procesy regeneracji organizmu, jak również i zaburzają wszelkie procesy metaboliczne. Czyli w tym momencie możemy stosować drzewko herbaciane, możemy stosować olejek lawendowy, możemy stosować połączenia olejku na przykład pomarańczowego z lawendowym i wszelkiego rodzaju olejki rozmarynowe, które będą dodatkowo jeszcze wyciszały i relaksowały nasz organizm. Saunowanie jest dobre przez cały rok, nie tylko w okresie zimowym. Dlatego efekty, jakie uzyskamy poprzez tą bardzo przyjemną czynność, będą dla nas bardzo korzystnie wpływać przez cały rok.